Cześć, z tej strony Kushi, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Pokemon GO. Dzisiaj Minccino Day. Zapraszam do oglądania. Przede wszystkim zacznę od wyczyszczenia sobie questów. Od tego miesiąca, czyli od lutego, w paczkach, przypominam, jest nowy Pokémon jako nagroda. Pokémon, którego w ogóle wcześniej nie było w grze. Także szykuje się dla mnie w tym momencie wpis do Pokédexu. Specjalnie czekałem i nie głosowałem na Community Day, tylko po to, żeby móc odebrać jednak tą siódmą pieczątkę już po tym, jak Woobat jest do zdobycia na Research Breakthrough. Woobat jest Pokemonem miłości, bo zamiast oka ma takie serduszko, więc mimo że jest nietoperzem, to niby ma się kojarzyć właśnie z miłością. W lutym są walentynki, także już chyba widzicie, o co tutaj w tym wszystkim chodzi. No i Woobat ma ewolucję, Swoobat, także postaram się jak najwięcej tych paczek otworzyć w lutym. Nie jest to takie złe w sumie. Wcześniej wolałem, jak były legendy w Research Breakthrough, ale nowy Pokémon do Pokédexu gwarantowany w sumie też jest dla mnie fajną opcją w Research Breakthrough. Ja jestem taką osobą, która uwielbia kolekcjonować Pokémony. Ej, ile darmowych candy dostałem? Aż dwadzieścia sześć. Czyli praktycznie jeszcze raz i będę mógł ewoluować. Super. Ci z Was, którzy oglądają mój kanał już od dłuższego czasu, od lat, wiedzą, że rzeczą, którą najbardziej lubię w Pokémonach, jest właśnie zdobywanie nowych Pokémonów do Pokédexu i zawsze cieszę się, kiedy wychodzi nowa generacja i mogę po prostu zbierać nowe Poki do Pokédexu. To jest dla mnie zawsze taki challenge, zawsze taka najfajniejsza rzecz do robienia w Pokemon GO, czyli próbowanie uzupełnienia wszystkich Poków z nowej generacji. Niekoniecznie jako pierwszy, może jako jeden z pierwszych, na pewno bez jakiegoś wielkiego pośpiechu, ale tak, żeby nie kompletować tych generacji jakoś, kurczę, lata później, tylko jak jest piąta generacja, no to skończyć piątą generację, tak? Potem bawić się od nowa w tę fantastyczną zabawę, jak wyjdzie kolejna generacja. Trzy greaty na z rzędu to mogę zrobić na luzie i będę miał wyczyszczone quesciki. Teraz jeszcze znaleźć jakieś pokestopy, bo wyszedłem tak trochę w sumie w takim miejscu, gdzie jest mało stopów. Idę zbierać questy już e, Minccino Dayowe. Spóźniłem się na event jak coś tak z pół godzinki. Plus do tego, zanim dojdę w miejsce, gdzie będzie jakieś duże zagęszczenie pokestopów, to też minie z dwadzieścia minut. Także nie sugerujcie się dzisiaj moim, moją ilością shiny w tym odcinku. W porównaniu do graczy, którzy pewnie grając pełne trzy godziny w takim miejscu z dużym zagęszczeniem stopów, będą mieli dużo więcej tych shiny ode mnie, ale dla mnie, szczerze mówiąc, ja nie chcę nazbierać jak najwięcej. Nie jest to dla mnie jakiś cel. Makuhita uciekł. Nie jest to dla mnie jakiś cel, żeby jak najwięcej tych shiny nałapać dzisiaj. Chciałbym złapać tak naprawdę dwa dzisiaj shiny. Jednego sobie ewoluować, jednego nie. I mieć taką po prostu dwa nowe shiny do kolekcji. Bo jeśli chodzi o kolekcjonowanie shiny, to właśnie lubię po prostu mieć po jednej sztuce każdego shiny, którego, którego zbieram, lub ewentualnie tyle sztuk, ile jest jego form ewolucyjnych, żeby mieć właśnie każdą formę ewolucyjną w formie shiny. Dobra, podejdę najpierw do tego stopa, zobaczę, jaki mam questik w ogóle. Złap Ratata albo Sentreta.
Też gramy w Pokemon Go, Kushi.
No to dobrze.
Codziennie oglądamy twoje filmiki.
No.
<laughs> No to dobrze.
Ja, ja wczoraj Shiny Bagona złapałem.
O, no to niezły tyrek, no. Fajnie. Ok, w tym momencie zrobiłem trzy pierwsze questy, także patrzymy. Pierwsza szansa na shiny dzisiaj. Minccino, nie jesteś shiny, ale i tak cię kocham, bo do Pokédexu jesteś wpisem, mój drogi. Wiem, że nie może uciec z, z questa, Ale mniejsza o to, i tak chcę go złapać ultrabolem. Mam po prostu za dużo ultraboli. <laughs> Jak mam możliwość korzystać z ultraboli, no to korzystam. Także ten do Pokédexu. Uuu, nice. Ale on jest słodki, co? Minccino to jest mega, mega słodziak. Zobaczcie na jego buźkę. Głosowanie w komentarzach, kto jest słodszym Pokemonem. Pikachu czy Minccino? Bo chyba moim zdaniem jednak, jednak ten Minccino. Dobra, patrzymy kolejne questy. Też nie shiny, ale też na Pineapie. No bo jednak, jakby nie patrzeć, no warto sobie zebrać dzisiaj te candy do ewolucji. dwanaście candy, trzecia szansa też nie shiny. Same słodziaki w tym lutym, może tak celowo, no bo wiecie, miłość, walentynki, te sprawy, no to słodkie Pokemony też, nie? Przecież shiny Chansey będzie, Alomomola będzie, co tam jeszcze będzie? Riolu shiny to też jest słodziak przecież, nie? osiemnaście candy już, dobra, zbieramy nowe questy. O, nawet nowy Pokestop się trafił, co się dzieje? Osiedlowy plac zabaw. W ogóle fajnie, że się respią dzisiaj z Sandshrew. Tak by było fajnie, gdybym złapał shiny Sandshrew, że po prostu bym się mega cieszył. Słonko trochę wychodzi, w sumie dobrze. Myślałem, czy dzisiaj w ogóle wyjść na ten event. Trochę się czuję przeziębiony, powiem wam szczerze, nie wiem, czy to grypa mnie łapie, czy coś. Chociaż na grypę się szczepiłem, także nie powinien mieć grypy. Może mam taką lekką grypę, wiecie. Jak się jest szczepionym, to można i tak złapać grypę, no ale wtedy ma się trochę mniejsze objawy. O, sięgnę do tego Pokestopa, nie sięgnę. O, w ogóle ten, muszę się zająć trochę tym questem na Shadow Raikou. Chociaż w tym miesiącu chyba nie będę się spieszył, szczerze mówiąc, z tym questem. Uuu, Sandslash tego questa w tym miesiącu, ale fajnie. Sandslash jest spoko. A chciałem się spojrzeć na rajdy w sumie, czy są jakieś fajne rajdy w okolicy. O! Widzę, że Raticate z czapką powrócił na rajdy. Trochę w inną stronę niż się wybieram. Dobra, to powiem wam tak. Tego questa z rajdem sobie usunę i sprawdzam dwa poprzednie. Okej. Powiem wam ciekawostkę o Pokemonach z piątej generacji. Jak się im przyjrzycie, to mają dosyć inny styl niż Pokemony z poprzedniej generacji. Piąta generacja miała być takim nowym startem, nowym początkiem Pokemonów. Co ciekawe, w grach z piątej generacji na konsolę Nintendo D S nie dało się złapać żadnych starszych Pokemonów. Można było złapać tylko Pokemony z piątej generacji. Mówię tutaj o grach Pokémon Black i White. Przyświecała właśnie projektantom taka idea, że jakby to był taki reboot, jakby ponowny początek Pokemonów w piątej genie. Dlatego też pojawił się na przykład taki Minccino, który miał być nowym Pikachu, tak? Nowym, słodkim szynszylem tak naprawdę, ale Pikachu jest myszą, ale i tak szynszyl i mysz, myślę, że to są podobne zwierzęta, jakby nie patrzeć. Dobra, tutaj ktoś porozstawiał lury, co mnie cieszy. I jest kolejny nowy Pokestop. Fajnie, że ktoś na bieżąco dodaje tutaj te Pokestopy na osiedlu. Super sprawa, dzięki wielkie. W ogóle w całym Szczecinie naprawdę jest na bieżąco dodawanych bardzo dużo Pokestopów. Świadczy to o tym, że gracze są aktywni. I ciach, ten nowy Pokestop też. Co my mamy? Trzy berry, trzy greaty, trzy greaty. No to super, to ciśniemy. Sudowoodo. Na nie łatwo się greaty rzuca. O, siedzi pierwszym bolem. A, rzucę na zigzagunie. Też jest łatwo. I trzeci może będzie na Bidoofie. To w sumie nawet nie są trzy z rzędu, tylko trzy ogółem greaty, ale udało się tak z rzędu rzucić. To co? Kolejne trzy szanse. Trzymamy kciuki mocno.
Nope. trzydzieści sześć candy. Drugi quest. Nope. czterdzieści dwa candy i też nie. Co jest? Podobno tak średnio jeden na dziesięć. Także ja już jestem blisko tych dziesięciu, bo to, chyba, to jest chyba dziewiąty u mnie. Także matematycznie następny quest da mi shiny. Tak by wynikało. Ciekawostka o P V P. Niantic już tak szybko po kilku pierwszych dniach dostosował troszkę zasady. Najwięcej osób narzekało na te pięć kilometrów, które było na odblokowanie kolejnych pięciu walk. I Niantic już to zmienił na trzy. trzy kilometry są teraz, żeby odblokować sobie kolejnych pięć walk i można to zrobić już teraz pięć razy dziennie. Także łącznie możemy stoczyć od tego momentu dwadzieścia pięć walk dziennie. Po drodze mała walka z zespołem R. Tak jak Wam pokazywałem wcześniej, no pora się zabrać trochę za tego questa, jak jest okazja. Uuu. Złoty medal za questy. tysiąc field researchów ukończone. Piąteczka. Uuu, a, to tak to wygląda. No tak, no tak, no tak, już pamiętam. <laughs> Tak to miało wyglądać, bo to jest piątka zebrana e, dzisiaj podczas tego eventu, także ten Minccino jest jak najbardziej na miejscu. Coś mi marnie idzie, także na pocieszenie kawka z Maka, która swoją drogą też nie jest <laughs> najlepsza, ale była w promocji. Po krótkiej przerwie na kawę, w sumie nie była tak krótka, ale, ale potrzebowałem tego rozgrzania. sześć, dziewięć, dwanaście, piętnaście, osiemnaście, dziewiętnaście Minccinów. Minccinów, tego się na pewno nie odmienia. dziewiętnaście Minccino. To będzie dwudziesty. I też nie jest shiny, kurczę, niedobrze. Ewidentnie w tym momencie jestem grubo poniżej średnich, poniżej średniego wyniku. Muszę tutaj przycisnąć, żeby chociaż jednego mieć shiny, bo candy już mam pod dostatkiem, sto dwadzieścia osiem, ale potrzebuję tego shiny Minccino. Co? O, jest! Jest w końcu! Jest! Dobra. O tym właśnie marzyłem. Tego właśnie teraz potrzebowałem. Huh. Bardzo dobrze. Od razu mi wróciły siły, siły witalne. Nice! W końcu mam tego shiny w Pokedexie. sto trzydzieści cztery candy. I dopiero za dwudziestym pierwszym razem siadny shiny Minccino. Jeszcze jeden. Dawajcie, trzymajcie kciuki. Woo! Nie, <laughs> tym razem nie. Ale próbuję dalej. Ah! Zyskałem nową porcję energii, bo już byłem trochę taki zmarnowany. Mówię, kurczę, nie no, poddaję się, ale teraz postaram, że gram do końca. A przynajmniej do jeszcze jednego Minccino. Jeszcze jednego chcę. Choćbym miał do końca eventu tutaj chodzić i szukać, to, to szukam go. Tak zostało tylko w sumie czterdzieści pięć minut do końca eventu, więc robię co mogę, żeby mieć jeszcze jednego do kolekcji. A tutaj już powinno być troszkę łatwiej zdobyć jeszcze jednego do kolekcji, no bo to jest Jana Pawła, to jest aleja. Także tutaj będzie, będzie z górki. Tak w sumie niedużo zrobiłem tych Minccino w sumie podczas tego day'a. Lekko, lekko leniwy ten Minccino Day z mojej strony. Ale ja zawsze zimą mam taki trochę przestój w Pokémon Go. Nie chcę mi się aż tyle grać co latem. Piszcie w komentarzach, czy też tak macie, że zawsze zimą mniej gracie w poksy czy coś. Dwie kolejne szanse.
Nope. Pamiętajcie, moi drodzy, też w ogóle, że już za tydzień, w piątek, od godziny ósmej rano do niedzieli do godziny dwudziestej drugiej jest event Sinnoh, w którym można zdobyć po raz pierwszy ever Shiny Riolu. I tutaj bardzo ważna uwaga, ponieważ pierwszy raz w historii Pokémon Go jest coś takiego, że eventy zaczynają się według czasu lokalnego. Wcześniej zawsze do tej pory zaczynały się według czasu pacyficznego, dlatego zawsze w Polsce eventy zaczynają się o godzinie dwudziestej drugiej. I teraz pierwszy raz ever będzie według czasu lokalnego. Od ósmej rano w piątek do dwudziestej drugiej w niedzielę. Coś się ewidentnie pozmieniało w, w lutym w Pokémon Go, bo to nie jest jedyna rzecz, która jest inaczej niż była zawsze do tej pory. Na przykład od teraz w lutym mamy praktycznie co każdy weekend event, taki weekendowy. Oraz mamy mini eventy we wtorki, środy i czwartki. Ja o tym mówiłem już więcej w poprzednim odcinku, także nie będę się powtarzał. Patrzcie na to. Uhu, kolejny shiny. Powiem wam tak, teraz szybko poszło, bo zostało jeszcze dwadzieścia pięć minut do końca. Może bym nawet zrobił jeszcze jednego, szczerze mówiąc, bo teraz jak przyjechałem tutaj na Jana Pawła i okolice, to tu jest dużo pokestopów. Cały czas biorę nowe questy, cały czas je zaliczam sobie, bo naprawdę szybko to idzie, to jest też dużo poksów respiących się. Także to jest naprawdę, naprawdę dobre miejsce w Szczecinie do robienia takich rzeczy. Jest mój drugi piękny, słodziutki różowy Minccino. Także jeszcze chwilę porobię, jeszcze kilka questów, mimo że już no mam to, co chciałem, czyli dwa, dwa, ohohoho, ha. Dwa Minccino chciałem powiedzieć shiny. Już mam trzy, wow. Tego się nie spodziewałem. Tamtego już wcześniej widziałem, zanim włączyłem kamerę, no bo już wiecie, wyszedłem z questa, żeby wam pokazać jeszcze raz, ale tego drugiego questa nie sprawdziłem. <laughs> Nice. Nice, to już są trzy. No nie no, to teraz, to teraz nie wiem już, czy dalej robić, czy nie robić. Tak to jest, że na początku nic, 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 a potem kurczę, nagle kilka z rzędu, nie? W sumie one wszystkie są na tym samym, na tym samym levelu, to ja po prostu po C P mogę zobaczyć, jakie, jakie I V jest. A nie, ten jeden jest z jajka, no to... O, ten ma najwyższe I V ze wszystkich. Zresztą I V nie ma tutaj znaczenia, okej. Zobaczmy moje, moje piękne shiny, a mam ich całe trzy sztuki. Dobra, dla mnie wystarczy, powiem wam, trzy sztuki. Jedną sobie zewoluuję. Ej, Unova Stone'a to wymaga. Dobrze, że mam Unova Stone'a. To jest ten moment, moi drodzy. Huh, moment ewolucji shiny Pokemona do Pokédexu. Nie wiem, czy mi się to nie zdarza chyba drugi raz. Nie pamiętam, kiedy był pierwszy, ale chyba drugi raz mi się zdarza, że Pokémon będący wpisem do Pokédexu od razu jest wpisem do shiny Pokédexu. Oto i on. Huh. Witamy w Pokédexie i patrzcie, jak się od razu ładnie wyświetla jako shiny w tym wpisie do Pokédexie, a tam na dole się ikonka wyświetliła jako, jako nie shiny, nie? I to jest shiny Cinccino. Nie jest aż taki piękny jak shiny Minccino, ale też jest piękny. Ta jego fryzura to jest po prostu coś niesamowitego. Ileż to godzin dziennie musi on poświęcać na stylizację swoich włosów. Okej, z mojej strony na dzisiaj to jest tyle. Mam co chciałem, a nawet jeszcze więcej. Idę wypoczywać, bo coś mnie łamie kurczę w kościach. Piszcie w komentarzach, jak wam poszło na Minccino Day w Pokémon Go. Za tydzień kolejny weekendowy event, tym razem Sinnoh Event z Shiny Lucario od godziny ósmej rano w piąteczek do dwudziestej drugiej w niedzielę. Trzymajcie się. Na razie, cześć.